Jak Państwo wiedzą, w zeszłym roku minęło 100 lat Polskiego Komitetu Olimpijskiego. I chciałbym zaprosić tutaj na scenę, przekazać symboliczne znaczki właśnie z okazji stulecia panu prezydencie, pan Łukasz Kulik, zapraszam na scenę, jak również pana dyrektora sportu Arkadiusza Dobkowskiego.
Zabrałam garstkę wspomnień.
Nagrodę specjalną dla najmłodszej uczestniczki plebiscytu wręczy przewodniczący Rady Miasta Ostrołęki Wojciech Zarzycki.
Więcej nie chcę sprostać, wtulona w blask latarni.
Nagroda specjalna prezydenta miasta Ostrołęki Łukasza Kulika, którą wręczy wiceprezydent miasta pan Maciej Kleczkowski. Prezydent Ostrołęki Łukasz Kulik postanowił wyróżnić Akademia Piłki Nożnej Ostrołęka rocznik 2006. W tym roku kapituła zdecydowała o przyznaniu nagrody prezesowi klubu sportowego, który podjął się bardzo trudnego budowania silnej drużyny seniorów, a zarazem kontynuacji szkolenia młodzieży. Mowa o Robercie Wojdynie. Drużyna roku 2019. Nagrody wręcza wiceprezydent miasta Ostrołęki Maciej Kleczkowski oraz wieloletni trener koszykówki i dyrektor Szkoły Mistrzostwa Sportowego Maciej Kruszewski. Mowa o drużynie MZKS Narew 1962 Ostrołęka. Kolejna kategoria Trener Roku 2019. Nagrody wręczą radny powiatu ostrołęckiego Arkadiusz Zyśk oraz zastępca dyrektora Wydziału Działalności Gospodarczej, Kultury i Sportu Arkadiusz Dobkowski. Super sportowcem 2019 został Piotr Barszcz.
Dziękuję bardzo, że zechcieli Państwo dzisiaj do nas zawitać. Tak naprawdę okazało się, że to pierwsza wizyta przedstawicieli Polskiego Komitetu Olimpijskiego w Ostrołęce. Jeżeli nie, to może mnie ktoś ze starszych osób na sali poprawić, ale tak przynajmniej ustaliliśmy. Także mam nadzieję, że pierwsza wizyta w Ostrołęce, ale mam nadzieję, że nie ostatnia i będziemy tych olimpijczyków mogli częściej w naszym pięknym mieście gościć. Dziękuję bardzo.
Żyju, żyju.